Siema widzowie, właśnie wezwałem tutaj chłopaków, dlatego że naprawdę odwala się mega porąbana akcja na chacie.
O kurde!
Daniel aż tutaj się schował, dlatego że tak się boi, tak jest przestraszony.
Ej, Danon, co się stało? Danon?
Nie wiem właśnie, co się dzieje, stary, ja się ukrywam, pierdzielę.
Ale syf! Kto to zrobił? To ty?
Ja pierdzielę.
Danon?
Nie, nie, nie.
Mówiłem ci, żebyś nie zapraszał tych ludzi.
Ani ja, ani Danon tego nie zrobiliśmy, nie?
Jak nie Danon? Na pewno Danon.
Danon! No, a ja?
Przestańcie, Danon jest w szoku, on i tak się boi.
Czego się boi?
Stary, powiedz im to, co mi powiedziałeś.
No, powiedz nam, co jemu powiedziałeś.
No, wczoraj normalnie poszedłem spać, tak jak każdego dnia, każdego wieczoru.
No, już podejrzane.
No i rano się budzę i tu taki syf, nie? Ogólnie to widziałem, że ktoś biegał po ogrodzie, ale nie zdążyłem go wyczaić jakby.
Czekaj, czekaj, czemu to mówisz tak spokojnie?
Ktoś?
Jak to ktoś biegał po ogrodzie?
Co jest? Cały czas ktoś biega, nie? Może myślałem, ale no myślałem, że to może jakiś aktor.
Jak cały czas? Stary, ale to normalnie nam mów następnym razem.
O, nie dam rady.
Panowie, ale tu śmierdzi.
Jak śmierdzi?
Ja też to zauważyłem.
Zuzka, ty byłeś tutaj w nocy?
Trzeba było nie jeść tej grochówki wczoraj.
Jakby ktoś się nie mył, stary.
Na naszym sklepie titsuswad.pl, link w opisie, mamy nowe wzory koszulek. Są takie, ale także mamy takie oraz takie. Więc zapraszam, możecie sobie obczaić, ponieważ jest też wiele innych produktów. I teraz wróćmy do odcinka. Ej, na ogrodzie chyba nie ma nic dziwnego, chłopaki, nie?
Jest dużo mrówek.
Zapomniałem wam wczoraj powiedzieć, panowie, że ktoś się kręcił po ogródku, nie patrzyłem na kamerach.
Ej, to druga osoba już nam mówi, Danon też to mówił. I co się działo?
Chyba chciał coś zrobić z fotelem, ale jak go zapytałem, co tutaj robi, to szybko uciekł, nie?
Ale jak wyglądał?
No był taki niski i chyba miał brodę.
Stary, obczaj!
Ej, ktoś wywalił fotel cały.
A nie, to jest...
Myślicie, że on chciał go na przykład przenieść albo ukraść po prostu?
O kurde, chłopaki.
Co?
Co?
Ktoś zostawił cały barak. Patrz, jest krata, tego nie było wcześniej.
Po co?
Po co miałby ktoś to robić?
Po co ktoś miałby zamykać?
Ktoś sobie robi kratkę. Ej, jakiś kryminalista wyszedł z więzienia i próbuje u nas zamieszkać, chłopaki.
Ale coś zrobił w środku?
Co?
No.
No jak? Jak kryminalista, stary? I by zrobił coś takiego?
Ej, patrzcie, tam w środku jakieś poduszki narzucił.
Kryminaliści noszą broń, a nie więzienia. Stawiają na ogródkach innych osób.
Ej, to wygląda, jakby ktoś chciał to zrobić sobie legowisko, patrz.
Ej, trochę tak, no.
Przestawił wodę.
Ej, no tak, patrzcie, podłączył sobie światło tutaj.
O kurna! I to nasze, wszystko było na zewnątrz nasze.
O, chłopaki!
Ale ci zazdroszczę.
Ej, ale czujecie to?
To jest dobre legowisko.
Jak jest gorąco? Czeska sauna, chłopaki.
Ej, ale czujecie ten zapach w ogóle?
Tak.
Jak to śmierdzi! A nie, to od tego!
Z tych poduszek?
Ej, ktoś na tym leżał bez kitu, jakiś śmierdziel!
Chłopaki!
O nie! O co ty był?
Co tam robi nasz monitor?
Ktoś wyniósł monitor i pomyślał, że to kibel, bo jest też biały, chłopaki.
Wrzuć go do basenu, stary.
Dobra, trzeba go wyprać, chłopaki, odsuńcie się.
O fu, uważaj!
O fu, on też się do niego wysikał.
O nie!
Tylko wiesz, stary, że komputer się nie wrzuca do wody.
Co? A jak inaczej?
Znaczy...
A to jak umyć go inaczej?
Właśnie. O, jeszcze taką gąbeczką. Dobra, chyba ten.
Ej, pękł!
Nie, umył się, stary.
Mój...
Kupimy sobie nowy, nieważne. W sumie chłopaki mówią, że on był na ogrodzie, to kto w takim razie zrobił to? Ta sama osoba?
No właśnie. Ej, właśnie, panowie.
Ale stąd wali!
To on był w domu?
Właśnie, obydwaj mówicie, że go widzieliście na dworze, a kto zrobił w takim razie te wszystkie rzeczy?
No skoro jest syf, to znaczy, że był w domu, tak?
No ale przecież wszystkie drzwi były
Chyba logiczne.
Ale czemu jesteście tacy spokojni?
zamknięte.
Coś widzieliście poza tym? Wychodził, wchodził?
Tak, ja...
Ja myślę, że syf zrobił Daniel, nie?
Ty chamie jeden. Ja zrobiłem syf?
Zawsze robisz syf.
Nie ma opcji takiej, ja bym takiego syfu zrobił, ja bym to posprzątał.
Dobra, chłopaki, nie kłóćcie się teraz.
Ej, chłopaki!
Mamy kogoś na chacie.
No? Całą noc były otwarte drzwi do basenu, więc już wiemy, którędy wszedł. I patrzcie, zobaczcie.
Stary, co to jest?
Jakieś tkaniny, stary.
Ej, myślicie, że one...
Część Czy co?
O fu, czujecie, jak tu zaczyna walić?
No.
Śmierdzi tak samo jak w namiocie.
Ej, wygląda trochę, jakby spadły z góry, nie? Te rzeczy.
Z góry? Nie, nie mów, że ktoś jest na górze.
No nie wiem.
Ej, w ogóle musimy zaraz monitoring sobie ogarnąć.
Dobra, chodźmy.
Chłopaki, mam wrażenie, że ktokolwiek to jest, może być nadal w naszym domu.
To prawda.
Co? Myślicie? Jak tyle ludzi jest?
No.
To ryzykowne będzie.
No ale...
Pokaż.
Stary, nie machaj. To jest Franklin 2.
Czekaj, ja chcę go pogłaskać.
O. Dobra, chłopaki, poważnie, ktoś jest u nas na chacie, zostaw ten miecz, stary.
Co jest grane? Czemu zostaw?
Czemu zabierasz mi miecz?
Właśnie mamy wysiąść je ze sobą.
Stary, ostatnio mi prawie oko nie wybiłeś.
On serio tędy wszedł. Znowu mrówki. Ej, a co jeżeli to jest mrówkowy potwór?
Ej, kto śmierdzi? Zostawiam mrówki i syf po sobie. Kto?
Daniel?
Myślicie, że to się pode mną zarwie?
Myślę, że nie. O, chrupnęło, tak.
Słyszeliście to? Otwarte drzwi, stary.
O nie, stary, i dziura w podłodze!
Ej!
Halo! Halo!
Ej, czy on tutaj ma swoją tajną bazę?
Halo!
On ma podwodną bazę, stary, ten włamywacz.
Jak to? Ale tu myślisz, że to jest jakiś szuwarek?
Szuwarek?
Włamywacz szuwarek?
Ej, może jakieś ślady zostawił.
Nie, na dworze, stary, nie ma żadnych śladów, tu też nie ma żadnych śladów. No chłopaki, została jedna rzecz tylko, nie? Trzeba coś zjeść.
Albo sprawdzić monitoring.
Albo sprawdzić monitoring. Dobra, chłopaki, która to mogła być? Dan mówił, że to było w nocy.
W nocy, ale to mogła być druga, mogła być czwarta, stary. Mogła być nawet szósta rano, to dla mnie nadal jest noc, nie? Mogło być jasno nawet.
4:30. Dobra, pierwszy ruch mamy przed domem, tutaj.
Mhm.
Go.
Co jest grane?
No! Wyszedł zza rogu do tego namiotu dokładnie.
O kurna! Co to? I to, stary, ale kto to jest? To jest jakiś... To jest, chłopaki, Menel.
Co jest grane? On wygląda jak menel.
Bezdomny?
Ej, mówi się Bushman.
Bushman.
Bushman!
To jest Bushman, chłopaki.
Bushman się mówi? Od kiedy się mówi
Bushman!
Straszny Bushman.
Bushman?
Ja miałem kolegę, który miał taką ksywę, no.
Bushman. Bushman?
Tak, bo buszuje po śmietnikach, stary.
Tak.
Ale Bushman, panowie, to jest jak Tarzan. To gościu, który jest cały w
No
A on jak
sierści.
to on, widzisz, jaki jest seksowny?
wygląda, stary?
Stary, buduje sobie w ogrodzie bazę.
Stary.
On jest jak Tarzan.
No. Wszedł do środka, zobaczcie, z poduszkami normalnie sobie zrobił po prostu swoją bazę, którą widzieliśmy, śmierdzącą.
Ale jemu się tam nie podobało chyba.
Wszystko zakratowane. Ej, wychodzi, co on chce?
Ten fotel!
Stary, chyba mu się nie podobało.
On chce fotel zabrać i patrzcie, chyba Danon go zauważył wtedy, dlatego że on nagle wywalił fotel i uciekł.
Tak! Uciekł.
I co, tyle go było?
Uciekł, totalnie.
Tak, uciekł, no.
No czyli to nie on się włamał na chatę, stary.
Czyli to ktoś inny?
I na razie przez najbliższe pół godziny nie ma żadnego ruchu.
No ale to dawaj za pół godziny w takim razie.
O, czekajcie, jest wiewiórka, jak chodzi po drzewie. A dobra, to nie to.
Nie, on tutaj wraca!
O, to jest on!
Ej, idzie teraz do tego basenu. Tak, dobra, idzie do basenu, idzie tam do monitora.
To jest brodzik, stary.
O nie, wiecie coś teraz.
Stary, on teraz...
Dobra, widzowie, nie możemy wam tego pokazać, sorry.
O nie! Tak, cenzura jest?
Ej, patrzcie, on się teraz myje normalnie.
On tu się podmywa, stary. On się...
On podmywa się, stary.
Stary.
Dlatego tak śmierdziało tam, potem się umył i mniej śmierdziały już rzeczy w domu, co znaleźliśmy.
Stary, może go zaprosimy do domu, nie?
Dobra.
Żeby się umył.
Dobra, zobaczcie, tutaj nawala w drzwi, tutaj puka.
A propos zipek właśnie, no. Chciał wejść na chatę normalnie.
Mhm. No ale zamknięte, no to niech przyjdzie o normalnej porze, a nie o czwartej.
Dobrze, że były zamknięte. A wpuściłbyś go?
Puścisz go?
No, a czemu nie?
Dobra, ale mieszka w twoim pokoju.
Nie, żeby się umył.
Tak, no.
Jeżeli okaże się, że jest dzisiaj w chacie, to go adoptujesz, Zipek.
Stary, ja nie mam pokoju. Ja nie mam pokoju, stary.
Adoptujesz Bushmana.
Ja nie adoptuję go.
Dobra, i teraz co? No wiadomo, poszedł na basen, wszedł.
I wbił.
Zobaczmy na chacie. Chcecie zobaczyć ten rozpierdziel?
Rozgardiasz.
No dawaj, puszczaj, co tu się stało?
No, było wiadomo.
Wbił! Wbił stary z tym worem!
Ale po co?
Wszystko rozwala, żeby poczuć się jak w
Po co on to rozwala?
W domu.
domu, stary.
To jest Bushman, stary.
Ja pierdzielę, dobra, to jednak go nie zapraszamy do domu.
Bushman.
Dobra.
Gdzie teraz on wszedł?
Zniknął, czekaj, zniknął. Ej, stary, jest ruch w pokoju na górze. Pa, wbił do pokoju człowieku i się kładzie w łóżku.
Dobra.
Drapie się, stary, on ma wszy.
Nogą?
Chłopaki, trzeba to łóżko spalić całe, co teraz tam jest.
Dobra, za chwilę je spalimy. Zostawcie łapkę i subskrybujcie kanał, to spalimy łóżko.
Znalazł Piccolo, chłopaki.
O, on tego szukał, stary.
Czemu on się tak cieszy, jak...
Instynkt mu to podpowiada.
Instynkt, instynkt.
Żeby się napić.
Dobra, kolejny ruch, stary, jest u ciebie w studiu.
<laughs>
No nie.
Ej, czy on polizał mój mikrofon?
Nie, stary, patrz!
Nie byliśmy u ciebie w studiu jeszcze.
Nie byliśmy, ale wchodzi tylko z butelką i stary, on jakiś rytuał robi wokół niej?
On ją czci, stary.
Stary, chciałbym, żeby mi Piccolo sprawiało tyle radości.
Rytuał. On, stary, robi serbskie tańce dookoła tej butelki.
Jak serbskie tańce? Przecież to nie jest Serbian Menel.
Ma może jest. To ten Bushman.
Serbian Menel?
No i stary, i co? W końcu skończyło się tak, że wszedł na górę. Koniec ruchu, panowie. Następny ruch jest dopiero jak ty wbiłeś na chatę. Idealnie stało.
O kurde. On był w moim studio i wszedł na górę. I nie schodził.
No.
On jest na górze, na strychu.
Dlatego tam tak śmierdzi cały czas.
Nie.
O kurna.
Halo, Bushman?
O kurna, ale tu wali.
Ale zaśmierdło.
Ale zaśmierdziało.
Czemu?
O kurna.
Czemu akurat w studio, no?
Ej, a może on tam Ernest, idziesz pierwszy.
O!
Zipek, idź, idź, proszę.
Ej, czemu tutaj jest zrobiona klapa z kartonu?
Bushman jest na chacie, człowieku.
Ej, ale czy on jest groźny?
I stary, raczej nie, on wygląda, jakby miał 1,50 m.
Stary.
Dobra, weźmy jakąś broń, czekajcie. Dobra, najwyżej tym go palnę.
Ej, stary, patrz, mam tutaj kuwy nóż.
O, dawaj, to ty go zastraszysz, ja go tym walnę, stary.
Ja nie chcę straszyć.
Ja też nie chcę straszyć.
Ja stary się boję policji. Stary!
Sorry, to mój instynkt.
Prawie mnie zabiłeś, ale przeżyłem.
Dobra, idź pierwszy.
Dobra, idziemy na górę. Bushman!
Panie Władziu!
Władziu! O, to samo chciałem powiedzieć. <laughs> Tak, ty!
No idź do niego, stary. Jak tak się zbieracie, to ja idź.
Stary, daj głos, daj głos!
Bushman! Ała! Bushman!
Dobra, chodźcie wszyscy. Co jest?
Jak on to tu wniósł?
Co jest?
Miłosz!
Ej, niemożliwe!
Co się dzieje?
Niemożliwe jest to, co się tu stało.
O nie!
O kurna!
Ale cicho, zobaczcie, on śpi. Zasnął.
Ej, okrążyli go.
Zobaczmy całą jego bazę, chłopaki, teraz. Patrzcie. I to jest... Ej, chwila! Czy on tutaj był przez jedną noc i zrobił coś takiego?
To są jego bobki?
To są fekalne żołędzie, stary.
Żołędzie po prostu.
Ej, Miłosz, patrz, co znalazłem.
Co masz?
To jest tego piccolo, który mi zabrał.
To jest taki... Ej, nie otwieraj, bo się wkurzy się wtedy.
Ale to jest nasze!
Tylko opisz.
Puść.
Czekajcie, strzelmy go korkiem, stary.
W jego chcesz korkiem strzelić? Tak. Trzymaj.
Myślicie, że go to obudzi?
Ale ostrożnie. Co ty masz z tymi korkami zawsze?
Mhm.
On ma różowy Ej, co Sorry.
Spadamy, spadamy! Ej, nie, dobra, nie schodźmy, pogadajmy z nim.
Czekaj, czekaj, czekaj. Kim jesteś?
I czego chcesz?
Co wy robicie w mojej meneli?
Co?
Jak to w twojej meneli?
To jest nasza menelnia!
To jest mój strych!
To jest nasza chata, co ty gadasz?
Ej, a co jeżeli to jest dziki lokator i on teraz ma tutaj prawo mieszkać?
Nie ma prawa tu mieszkać.
Nie masz prawa tu mieszkać!
Jak to? Było otwarte!
Nie, ale było otwarte, bo zapomnieliśmy zamknąć.
Nie, było otwarte, było zaproszenie dla mnie.
Nikogo tu nie zapraszaliśmy.
Jak to?
Mam pistolet!
Ej, chłopaki.
Nie groź mu pistoletem.
Czemu?
On chyba naprawdę ma tu prawo mieszkać.
Stary, on po coś poszedł!
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
On po coś poszedł!
Ja rozwiążę to pokojowo. Wiem, jak gadać z takimi ludźmi.
Ja ci dam pistolet!
Ej, on w budynku idzie!
Ja ci dam pistolet!
O, oj, oj, ej, czekaj, czekaj, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Ej!
Proszę się, kurde, uspokoić.
Odsuń się.
Nie przeklinaj, tylko go rozsierdzisz.
Czekajcie, ja z nim pogadam. Ej, dobra, panie Bushman, słuchaj.
Dobra, weź to!
O! Co jest? Ernest!
Ej, on jest jakiś porąbanie silny!
Odejdź! Odejdź od nas!
Odsuń się, ej!
Odejdź!
Stary, wstawaj, nie udawaj już.
Chodź, wstawaj, wstawaj.
Dawaj, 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 dawaj.
Stój, stój, bo strzelam!
Dobra, Zipek, nie celuj do niego, serio, bo to nie jest rozwiązanie.
Wyjazd mi stąd! Już!
Ściankę panu postawię tylko tutaj.
Ja sobie postawię! Wyjazd!
Ej, dobra, chodźcie, chłopaki.
Panie Bushmanie, a jakbyśmy zrobili wymianę?
Jaka wymiana?
No i ja panu tutaj zajadę arbuzowym piccolo, a pan nam zajebiście zwolni strych.
Ale to już prawie nic nie ma! Propozycja nie do odrzucenia. Przystanę na to, ale mam jeszcze jeden warunek. Bo taka jedna to mi nie wystarczy.
No wiadomo.
Musicie przynieść mi drugą.
Zipek?
Mamy drugą.
Mam iść po drugą?
No.
No idź, dawaj, dawaj.
Serio?
Ale wtedy się pan wyniesie.
No i wtedy może się zastanowię.
Ale wtedy się wyniesiesz na 100%.
Ej, on wygląda na mega uczciwego, chłopaki.
Tak, dobra, to ja idę.
Dobra.
Przepraszam. No.
O, fu, o.
O, dobra, mamy to.
Jest już? Nice, dobra.
Dobra. No.
To jest najrzadszy piccolo, jakie mamy na chacie, rozumiesz to?
Aha.
Bushmanie, masz.
Dobra. I do widzenia.
I do widzenia.
Do widzenia.
Zapraszamy na dół.
Tak, za mną.
No, nie wydaje mi się jednak.
Jak się nie wydaje?
Jesteście głupsi niż myślałem. Teraz ja mam dwie flaszki, chatę, a wy wiecie co macie Gucio.
No jak?
On ma na imię Gucio?
No jak? Co?
Co? Wypadł mi stąd!
O kurde, Wiktor!
O kurde, chłopaki, on jest straszny!
Jeszcze cię chlust.
Dobra, dobra.
Spadamy, spadamy!
Wyjazd mojej chaty.
Mieszkaj sobie ile chcesz, my idziemy.
Ej, nie, to nie jest śmieszne. Chłopaki, co to było, no?
Nie no, przerąbane, mamy Menela na chacie już na zawsze.
No, i co my teraz zrobimy?
Nie mam pojęcia.
Musimy się, chłopaki, jakiś logiczny sposób...
Co to za hałasy, kurde? Panowie, co tu się dzieje?
Stary Menel nam zamieszkał na myśli.
I stary, tam jest taka melina.
Stary, na górze jest Bushman.
Tak, no.
Co wy gadacie?
To chłopaki, to jak go wykurzyć, no?
Ja bym go rozstrzelał.
Zipek, co ty masz tych spluw?
Co?
Co?
No jak? Mamy mnóstwo pistoletów, możemy go rozstrzelać, jest na naszej chacie.
Stary, trzeba się go pozbyć pokojowo, on, wiesz...
Stary, w Ameryce tak się rozwiązuje sprawy.
To są... Ale Ameryka jest okropna pod tym względem.
Bo ja...
Dobra.
Ale w Ameryce...
Paweł, może ty masz jakieś pomysły? Czego potrzebuje Bushman?
Stary, ja wygoniłbym go ogólnie wodą, albo czymś jeszcze.
Wodą?
Tak.
Nie, stary.
Menele nienawidzą się myć.
Ej, a czego mu brakuje?
Na Bushmenów są tylko dwie rzeczy. Bushmeni szanują tylko Piccolo, co już ma.
I kobiety! Oni są romantyczni, zawsze podchodzą. Jaka pani piękna!
Panie kierowniku!
Ej! A skąd my ogarniemy kobietę?
Co?
Ja dalej myślę, że najlepsza opcja będzie go rozstrzelać, nie?
Nie!
No nie wiem, myślicie, że to przejdzie? Przecież on nie wygląda nawet jak baba.
Ej, odsuń się.
Ty, ale nie zgól się chociaż, co?
Nie no, stary jest git.
Ej, ty to jesteś jakaś Coco Chanel normalnie.
Ostatni raz gram za przynętę.
Suska, tylko uważaj, bo to jest silny mężczyzna, on wie, czego chce.
I jest w świecie wieku.
Dokładnie.
Musisz jakoś go wywabić, może beknij czy coś.
A jak coś, mam twoje tyły.
I strasznie się nabomblował.
Juhu! Juhu!
Ej, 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 to jest obraźliwe, stary.
Trochę tak.
No, nie rób tak.
Nie, nie, nie.
Nie jesteś...
Kobiety to nie jest tylko ciało. Swoim charakterem go musisz
<coughs> Przepraszamy, panie! Nasz najwspanialszy! Czy mógłbyś zejść na moment?
Bushman!
Bushman!
O, usłyszał. Idzie.
Paweł, musisz się wdzięczyć, wdzięczny.
On paskudny jest.
Przestań tak mówić.
On się już wczuł tam nie.
Przestań, przestań, przestań. Oj, wywrócił się na schodach.
O, wypił.
O matka.
Weź, weź! A nie, bo oni tak nawzajem się podziwiają tymi członkami.
Przepraszam, to czkawka.
Jaka piękna niewiasta! Cudo! Piękna!
Przepraszam, czkawkę mam.
Boże!
No, dzięki.
Skąd chłopaki, skąd takie cudo?
No teraz słuchaj, musisz się zdobyć naprawdę, bo...
Weź to! To mój artefakt!
Dzięki.
Napij się!
Nie.
Napij się!
Później.
A daj mi łyczkę.
Udowodnij!
Napij się, Paweł!
O! Jaki Paweł? On pije! Napij się! Kocha, chłopaki!
Ona cię kocha! Ona cię tak kocha!
Boże, zrobię dla ciebie wszystko!
O nie, on się już
O!
Zrobię wszystko!
wsadził, co?
To wyjdź z tego domu i nigdy nie wracaj!
Co?
A ja pójdę kiedyś z tobą.
Co?
Teraz musisz pójść ze mną.
O, no.
Wtedy też.
Dawaj, na słomowisko.
Chodź ze mną!
Zamieszkajcie, no.
Podwyżka.
Dobra, dobra, będziesz miał podwyżkę, Suska, za to.
No to idę, chodź!
Chodź! Ja cię zaprowadzę!
Ale musisz mnie dotykać tak od razu!
O mój!
Daj mi czas!
Boże, jaka ona jest wspaniała!
Nie?
Co robimy? Odbijamy Pawła teraz?
Czy my właśnie
Nie, szukamy kogoś na jego miejsce, chłopaki.
Nie?
On jest idealnie, on w końcu odnalazł się.
wydaliśmy go za mąż?
On odnalazł prawdziwego siebie.
Myślisz? Ale zobacz, nie wygląda, jakby był zadowolony.
Ej, zobaczmy tylko, czy wyszli z chaty, nie?
Mój plan jeszcze.
Dobra, widzowie, naprawdę, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję dla tego żołnierza, dlatego że dzięki niemu nie mamy bushmana na strychu. A teraz to było na tyle, na razie.